Starry space, no living knows, and sun succeeds to sun. There's no reason to suppose our Earth's the only one. With countless constellations cast, a million worlds may be. We feature God to bless or love, and steer to destiny. I wonder why, I wonder, I wonder what it means. I think life's mystery and green, surfing is made of sand, it seems.
Jesteśmy na moście w Gdyni. E, sorry, w Gdańsku. No, w Gdyni. Dobra, <laughs> w Gdyni. Nie no, w Gdańsku. E, jest tutaj fajny most. Jesteśmy nad obwodnicą. E, na lewo jest no, te różne oszozłomy, e, Leroy Merlin i te różne takie filie. Tu właśnie mamy fajny widok. Widzimy faj, fajna ścieżka ogólnie, nie? Bardzo ładnie jest ciąg właśnie oznaczony tej ścieżki, więc zobaczycie, jak tą, tą ścieżką właśnie pojedziemy.
From cosmic space its wings, so ultimately glad to fly. Relieve the I wonder why, I wonder Fly round the earth's green. I hold a single grain of sand. I wonder what it is. And if I had two eyes to see, I really understand. I think life's mystery that could so crimson gray.
Z racji tego, że za chwilę jest siedem, no za pół godziny jest siedemnasta, a jeszcze muszę zdążyć na to rowerowe Kaszuby na dziewiętnastą, także do domu trzeba jeszcze wrócić yy, i sobie nie pojechałem. A chciałem właśnie pojechać sobie na wyspę yy, do Sobieszewa, ale to było za dużo kilometrów. Niestety. No i co? No tam sobie płynie taki, taka łódeczka typu samochód z kierownicą, normalnie można kierować. Yy, fajna sprawa, ale nie o tym chciałem właśnie. Yy, jeszcze sobie to trochę pojeżdżę po Gdańsku i wtedy pojadę do domu przez yy, Wrzeszcz Słowackiego, tamtędy i wrócę Budowlanych i znowu Nowatorów i przez Banino, yy, Żukowo i na Kartuzy, czyli do mnie, do mojej wioski. trzydzieści, yy, trzydzieści do domu, więc to będzie sześćdziesiąt, yy, dwadzieścia, Rowerowych to będzie osiemdziesiąt kilometrów. No dzisiaj to myślę, że jest wystarczająco. Do, Zbysz- do Sobieszewa było sześćdziesiąt, także w jedną stronę, dwie strony sto dwadzieścia. Był taki zamiar, ale z racji tego, że jest taka okazja, taka grupa się zbiera, także ja z tego skorzystam trochę. Już na koniec to autko właśnie, o, z bliska będzie to autko. To przy okazji. Fajna sprawa. Uśmiech! <laughs> No właśnie, nawet pomachali. Widzimy. Jeszcze nie wiedzą, że będą na YouTubie, ale się dowiedzą. Także to, to fajne takie autko. Fajnie tak pojechać tym autkiem.
Once upon a time, I was all alone. How you like me now? Do I turn you on? Now I got you drunk, high and vulnerable. Show me what you want, give me what you want. Want. I'ma make you mine, get you on the floor. Watch me go to work, I put on a show. Now, now I got you drunk, high and vulnerable. Show me what you want, give me what you want. Want. Don't stop looking at me. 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 Don't stop looking at me.
Yy, tutaj dokładnie jest ulica, więc daleko nie zajechałem. Yy, jest godzina osiemnasta dwadzieścia. Tak, to osiemnasta dwadzieścia dokładnie. No i się porobiło. Porobiło się dużo. Yy, to, co nie chciałem, się porobiło. Miałem jechać na rowerowe Kaszuby na dziewiętnastą. Byłem w połowie drogi, byłem w połowie drogi, no i e, trochę przeceniłem swoje możliwości. No i to tak jest, że jak się zaplanuje za dużo, to czasem i to nie wyjdzie, i to nie wyjdzie, bo y, plan był do Sobiszewa i mogłem tam jechać, a ja żałuję. No z jednej strony nie, z drugiej może. <laughs> No miałem jechać do Sobiszewa, nie jechałem, bo nie starczyłoby czasu na rowerach, na rowerowe Kaszuby. dwadzieścia kilometrów, grupka się zbiera. Yy, no jo, ale na to też nie zdążę. <laughs> No i się porobiło tak, że jadę teraz do domu. I myślę, że czasem też tak wychodzi w karierze. Czasami coś nie wy-, nie wychodzi, czasami coś nie idzie według planów. Mm, ten mój kask pokażę z bliska. <laughs> Się zwolniło czasu. Dużo nie muszę tak nawinać, skoro nie jadę i tam, i tam. Ale miałem też w planach trzeci taki plan awaryjny, który też nie, nie wypalił, że jak nie zdążę na rowerowe Kaszuby, nie zdążę na Sobiszewo. No na Sobiszewo to był pierwszy plan, drugi na rowerowe Kaszuby. Jeśli to nie wypali, to yy, miałem jechać po Gdańsku wieczorem i wrócić wieczorem. No jo, ale skoro byłem już w połowie drogi, a wiem, że czasu zabrakło, to nie warto się cofać i jeszcze raz się męczyć, jeszcze raz jechać. Szkoda sił. Jutro nie pojadę, dopiero w poniedziałek pewnie. No ale wszystko można nadrobić. Jechać siódma rano, zrobić sobie przerwę jedenasta do trzynastej, jechać dalej. I mamy cały dzień. Yy, Mamy cały dzień.
These niggas ain't nobody. These niggas ain't nothing on you, baby. You got it, got it. Yeah. And when you run shit, you make rain so well. My Birkin bag, my banking ring, hotel. Oh yeah. These niggas ain't nobody. These niggas ain't nothing on you, baby. You got it, got it. Yeah. And when you run shit, you make rain so well.
My Birkin bag, my Bentley hotel for you. Don't stop looking at me. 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 Once upon a time, I was all alone. How you like me now? Do I turn?
Dedykowane wszystkim tym, co stoją w korkach dwa cztery na dobę. No to ogień, tak jest. Zgasły ostatnie światła neonów nad miastem, asfalt wskazuje kierunek, znów w domu nie zasnę. Na ręce nikomu nie patrzę, mam swoje jak zawsze, gaz podłogę, może plan dogonię, to bez różnicy. Kocham tak wracać wieczorem przy kierownicy, w schowku mam bata na drogę, daj tylko ogień. Jeden, dwa to dla liści, nie oczekuj lansu, bo kto pali nie piszczy, dla gówniarzy wyścig. Ja wolę bezpieczeństwo, choć w mieście z punktu A do B dojechać to szaleństwo, brat. Nie narzekam, lekko do przodu się toczę w korku całą dobę. Jest powód, radio włączę, bo to miasto za forsę staje w miejscu. Tak co dzień między śniadaniem, obiadem, a obiadem i domem. Nie mów o głodzie, samochód nie kuchnia, a jak tak dalej pójdzie, postoję w korku do jutra. W głowie by się tak urwać, raczej przenieść do stołu. Kelner niech przyniesie tacę, brat, zapłacę, zagryzę, wypiję zdrowie, bylebym nie musiał stać w korku tak na co dzień.
Nieważne ile to potrwa, ucieka chwilę rozkład dnia. To przestanie w korkach, lepiej w domu zostać. Robisz rap, robisz rap, jeśli szanujesz czas. Nieważne ile to potrwa, ucieka chwilę rozkład dnia. To przestanie w korkach, lepiej w domu zostać. Robisz rap, robisz rap,
jeśli szanujesz czas. Na sobie czuję, jak mi każda chwila spieprza. Chociaż gdyby w Łodzi była jedna linia metra, chciałbym przy niej mieszkać, to sprzedałbym auto, auto co ma bank na własność.
Nie narzekaj, a płać ją.
Pojemność dwa litry, od ziemi trzy zero na luzie w górę od olejowej miski. Cztery razy cztery na wszystkich, z O S-ów instynkt powoduje, że brakuje ciągle płynu do szybni. Brzydki, zły i szczery, dwadzieścia osiem lat, a czuję się jak emeryt. Na drodze nie dam ci przeżyć.
dwadzieścia cztery na dobę, cokolwiek człowiek w korkach. Wzrok rejestruje wydarzenia, moment jak minuta. Zostaw ten syf, tak mi się wydaje. Na miejsce raczej szybciej to śmignę tramwajem.
Ten tłok pod centralem, znów zajęty parking. Chciałem dojechać pierwszy, a dotarłem ostatni. To zajmie kwadrans i godziny z powrotem. Choć myślę, będzie szybciej w tej chwili na piechotę.
Pięta, kolano, łokieć.
Przepycham się i idę, szkoda, że nie jestem Bogiem i nie posiadam skrzydeł. Tak przemija mi życie razem z wiatrem. Myślą, czemu nas zamknęli w takiej małej klatce. Żyć na stałe w bogactwie, to może ma sens. I tak nie odzyskam czasu, co w korkach ziomek tracę.
Nieważne ile to potrwa, ucieka chwilę rozkład dnia. To przestanie w korkach, lepiej w domu zostać. Robisz rap, robisz rap, jeśli szanujesz czas. Nieważne ile to potrwa, ucieka chwilę rozkład dnia. To przestanie w korkach, lepiej w domu zostać. Robisz rap, robisz rap.